Co się dzieje, kiedy wychodzi inaczej? Nie tyle, kiedy my wychodzimy poza system, co kiedy nasze pieniądze wychodzą poza system. Na pewno, na pewno nas to chroni przed utratą siły nabywczej. Póki złoto jest legalne w posiadaniu, póty możemy z powrotem wrócić do systemu.
Gdyby kontynuowane były dotychczasowe tendencje, gdyby utrzymało się na przykład miesięczne tempo wzrostu cen z sierpnia, to musielibyśmy się liczyć z tym, że za rok poziom cen byłby kilkadziesiąt razy większy niż obecnie.
To możemy właściwie drukować cały czas. Jedyne, co musimy robić, to kontrolować podaż pieniądza. Może i miał rację, tylko nie uwzględnił tutaj jednej rzeczy. Ułomności ludzkiego gatunku, a więc tego, że my zawsze ulegamy pokusie do druku.
Przez całą noc z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego października trwały przygotowania. W Narodowym Banku Polskim szykowano nowe pieniądze dla punktów wymiany gęsto rozsianych na terenie całego kraju. Oczywiście część ludności pracującej poniosła przy wymianie pewne straty.
John Pierpont Morgan, jeden z największych bankierów w historii, powiedział kiedyś: złoto to pieniądz, cała reszta to kredyt. W świecie, gdzie wartość tworzy się z powietrza, ta myśl brzmi dziś mocniej niż kiedykolwiek. Do usłyszenia wkrótce.